Letni Squat Kulturalny to nowa propozycja w programie Olsztyńskiego Lata Artystycznego. Miejski Ośrodek Kultury zaprasza mieszkańców i turystów na letni cykl warsztatów przeznaczonych zarówno dla dzieci i młodzieży, jak i dorosłych. Warsztatom towarzyszyć będą otwarte wydarzenia finałowe, takie jak koncerty, opowieści, wystawa, parada oraz potańcówka w dawnym stylu. Wszystkie wydarzenia będą organizowane na Olsztyńskim Starym Mieście w Spichlerzu przy ulicy Piastowskiej 13.
Chcemy pokazać, że kultura to nie tylko sztuka, albo nie tylko w takim wymiarze, jak do tej pory można było ją kojarzyć, dlatego stawiamy na warsztaty, na integrację, na to, aby to miejsce, które było do tej pory troszeczkę już przez olsztyniaków zapomniane, ożyło na nowo.
Tak też się stanie. Warsztaty rozpoczną się 27 czerwca piosenką w pigułce.
Można się nauczyć emisji głosu, a raczej łyknąć pigułkę z emisją głosu, z interpretacją piosenki.
Również 27 czerwca ruszą spotkania pod hasłem Budzik nie prześpij wakacji.
Chcemy pokazać, że w zdrowym ciele zdrowy duch i połączyć aktywność fizyczną z kulturą. Chcemy pokazać, że można wędrować po mieście, poszukiwać ciekawych miejsc, że można się ruszać, poruszać swoje szare komórki i dzięki temu będziemy mogli też lepiej integrować się w społeczności.
28 czerwca na amatorów dobrej muzyki będzie czekała olsztyńska scena artystyczna w piwnicach Spichlerza. Koncert inaugurujący rozpocznie się o godzinie 18.
Na scenie wystąpią olsztyńskie gwiazdy związane z piosenką poetycką i literacką. Będzie można posłuchać Basi Raduszkiewicz, Aurelii Luśni, Pawła Stankiewicza, Piotra Banaszka czy Łukasza Jędrysa, Pawła Szymańskiego, Agatę Grześkiewicz. Tych artystów jest sporo, więc pozwolą Państwo, że nie wszystkich wymienię, a niech niespodzianka jeszcze zaistnieje i przyjdźcie do nas posłuchać koncertu.
By później samemu stworzyć wyjątkową kompozycję, na przykład podczas warsztatów muzycznych z manipulacji dźwiękiem.
Warsztaty dla młodzieży z wydobywania dźwięków i tworzenia muzyki na instrumentach nieoczywistych bądź rzeczach, które instrumentami nie są, a mogą być. Będzie to fajna zabawa, która także będzie kończyła się występem tych uczestników.
Ci, którzy wolą prace manualne, również się nie zawiodą, dla nich bowiem MOK przygotował mnóstwo propozycji, a wśród nich tworzenie wielkich form scenograficznych.
Lampiony, z którymi to lampionami podczas finału 8 lipca będziemy przechadzać się ulicami Olsztyna.
Letni Squat Kulturalny, który potrwa do 8 lipca, to jak zapewniają organizatorzy, dopiero rozgrzewka przed tym, co będzie się działo w Spichlerzu na Starym Mieście. Warsztaty będą bezpłatne, jednak warto zgłosić się wcześniej, bowiem liczba miejsc na spotkaniach jest ograniczona.